Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku The Foresta. Dzisiaj budowniczym odcinku, jak już też wcześniej zapowiadałem. W tym momencie po prostu mnie nie ma. Nie ma mnie, jestem, jestem teraz znów w Warszawie. Jakieś tam zdjęcia będę wysyłał, tak jak mówiłem, w trakcie Facebooka na bieżąco. Ale jednak zamiast gadać o wyjeździe, skupmy się na The Forestie. Dziś budujemy mur, a poza murem jeszcze kilka takich, takich jeszcze domowych rzeczy. Z kataną w ręku, którą zdobyłem w ostatnim odcinku. Koniecznie zobaczcie, jak ją zdobyłem, jeśli nie widzieliście. W ogóle odcinki The Forest są przekozacko zajebiste, bo, bo, bo fajny klimacik, fajnie się gra i chilluje po nocy. Mi się to mega podoba, że, że mogę sobie tak po prostu popykać po, w nocy właśnie. Mm, dokończymy mur, a jak już dokończymy mur, to chciałbym się skupić na... Zanim go dokończymy, to też minie kawałek czasu, ale jak już go dokończę, to się skupię na takiej pewnej budowli, której jeszcze wam nie zdradzę. Ale oni chyba już tam między wierszami się dowiedzieliście, gdy, gdy były inne odcinki. Nic no, lecę po drzewuśno i... i tyle. Widzę kanibala i chyba się jednak nim teraz zajmę, bo zauważyłem, ludziska, że w moim, w mojej okolicy nie ma kanibali. Występuje mutant, taki stały bywalec, nie wiem czy kojarzycie, taki cipek tak zwany, który nie wiem kto go tak nazwał, ale tam mówicie w komentarzu, że tak się nazywa, chyba Disowski, ale nie ma kanibali. A kanibali tyle potrzebuje, że potrzebuje ich chore głowy i takie tam jeszcze inne bajery, więc z chęcią go zaraz tutaj zabiję i, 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 i uzbroję się w jego piękne... O ty ciulu jeden niemyty. Troszkę mi energii zabrakło i od razu jestem w dupie, zauważyliście? Masakra jakaś. Nie ma ich tu więcej przypadkiem? Chyba nie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Słyszę go z wszystkich? Na wierchu jest, ty patrz go. Wow! Ja ci dam, ty mendo jedna, cholerna. Koniec tej zabawy. Koniec, panie. Koniec. Leczymy się, leczymy. O, nie ma dźwięku? Gdzieś się zgubił dźwięk kraftowania. No, już się nie kraftuję. Yy, ząbki, ale, ale, ale zabijamy cwaniaczka. Najważniejsza głowa. I ręce. Ręce i głowa. Ręka jest. Głowa też. I jeszcze drugą rączkę dawaj. No dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Om nom nom, dawaj. Chcemy zjeść. Albo... Yy, ty, nie mogę już rąk pomieścić. Bardzo źle. Muszę je w takim razie powiesić na ognicho, żeby kości zrobić. Bo z kości i patyka... No nie mam patyków. A, mam patyk. A nie, to jest... Upgraded stick. Nawet nie wiedziałem. A, to jest ta włócznia, którą miałem pokazać, nie? Czekaj, zaraz wam pokażę. To jest właśnie włócznia. Dzięki niej mogę bardzo efektywnie, to nie mam już nawet miejsca na głowę, cholera jasna. Aha, po wyprawie poprzedniej. A nie, pomiędzy odcinkami zabiłem kilku kanibali. Ehm, włócznia jest mega zajebista, bo dzięki niej mogę łowić ryby z wody. Mm, i, i tym też się muszę zainteresować w końcu. Ale to, to, to wszystko w swoim czasie, to wszystko w swoim czasie. Skupmy się teraz na drewnie, na murze.
No, kolejnego przyjaciela tu mamy. A nie chcę mi się go atakować, bo tak naprawdę mam wszystkie rzeczy, które mi są potrzebne, więc przeczekajmy, aż sobie pójdzie. Po co narażać rzeczy niepotrzebnie? A ja, ja też głupi zauważyłem, że jak się stawia markery, prawdopodobnie. Ja myślałem do tej pory, że to jest normalna jakaś opcja, że tak powiem, a to trzeba zbudować stick marker. Wydaje mi się, że na, na tym właśnie to polega i potem pojawia się na mapie ten właśnie stick. Nie wiem, czytałem jakieś tam, jakieś tam znów wiki w The Forestowe, ale nic mi to nie pomogło, bo to jest chyba po prostu tak banalnie proste, nie? Ja się po prostu zapętliłem sobie głupocie myśląc, że, że jest taki coś jak wiecie, jak taki point, że klikam kli-, klawisz na, e, w, w ustawieniach gry e, i, i, i wiecie, mam tego sticky markera, nie? A tak zupełnie nie jest. Wy na pewno już to pisaliście wszystko na pewno już w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, a tak mówiłem, poprzedni odcinek i zarazem ten nagrywam za jednym razem, więc tego po prostu nie widziałem, nie? Co nie zmienia faktu, że potem będę czytał, więc jak macie jakieś konkretne informacje i konkretne fajne komentarze co do Foresta, to piszcie i właśnie walcie śmiało. I fajnie byłoby, gdybyście zalajkowali serię, jeśli wam, jeśli wam zależy. Każdy, kto teraz ogląda The Foresta i chce więcej tych odcinków, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Bo zobaczcie po pierwsze, ile nas jest i zobaczymy, jaki jest rzeczywiście stan ludzi przy tej serii. Po pierwsze, a po drugie mobilizujcie mnie do pracy, nie? Im więcej lajków, tak naprawdę tym więcej odcinków będzie, bo ja widzę, że wam się, że wy to chcecie oglądać, a, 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 a ten, a, a nastawienie wtedy jest lepsze, nie? Bo kurde, bo wiem, że to się wam podoba, nie? A nie muszę iść w ciemno. Katana do ręki, jakby ktoś nam wyskoczył i pędzę z tymi loksami. To jest zajebiste. <laughs> Mam tak wiele tych zwierzątek tutaj po-, poupolowanych, że to jest niemożliwe. Ale bardzo fajnie, bo dzięki temu mam, wiecie, zawsze stale żar-, żarełko. Nic mnie nie zaskoczy. Tu jest takie jedno właśnie pojedyncze drzewo. Gdyby tak zrobić tutaj platformę, tą na drzewie, to jest, myślę, duża szansa na to, że właśnie na tej platformie będą lądowały te, te ptaki. Bo dla mnie cały czas największym problemem jest to, w tych strzałach na... Aha, bo tu jest jednak, te drzewo jest krótkie, widzicie, tu są, są po prostu gałęzie tak wysoko. Chodzi mi o to, że tam jak zbudowałem przy pierwszej bazie platformę na drzewie, to na tę platformę lądowało mega dużo ptaków, co mnie potem cieszyło, bo mogłem sobie craftować strzały, nie? Wydaje mi się, że to jest to drzewo, o. To, na którym nie ma... Aha, ale tu nie mogę skraftować tego. To jest znów tego, to jest drugie takie drzewo, na którym nie mogę to skraftować, nie? Że drzewo jest iglaste. To też nie mogę, a chociaż jest liściaste. Jest fajnie zbudowane. O, tu już mogę. Hmm. No spróbujmy w tym miejscu. czternaście kłód strat. Nie, nie ryzykuję. Olewam to. Szkoda mi kłód na takie eksperymenty póki co. Myślę, że poza, poza ogniskiem yy, te, te, te właśnie czaszki świecące się jak najbardziej przydadzą. Będę widział po prostu za każdym razem, nieważne czy podpaliłem ognisko czy nie, będę widział to wejście dokładnie, nie? Będzie ładnie oświetlone, co mi daje właśnie dobrą widoczność z daleka. Pięknie. Idźmy się przespać, bo robi się już powoli noc. Nawet bardzo szybko bym powiedział.
I te wejście mam za szerokie, nie wiem, czy zauważyliście. Coś z tym jeszcze będę musiał wykombinować. Ale to jeszcze potem mam na to czas wszystko. Póki co najważniejsze jest mieć, mieć ten e, base'owy, że tak powiem, mur. A potem będziemy robili jakieś dodatki pod tytułem cięższe wejścia, żeby potwory nie weszły. Póki co potwory i spółek nie ma, potworów i spółek, a my mamy już całkiem zacną już miejscówę, szczerze mówiąc. Deszczowy. Piękny wschód słońca. W ogóle ładna jest ta grafika, szczerze mówiąc, w tej grze. Jak na taki open world i w ogóle to jest naprawdę całkiem zacnie. Ale się wystraszyłem swojego cienia na tych, na tych loksach, widzicie? Masakrycznie się wystraszyłem. Czy ja te drzewa będę mógł wykorzystać? Bo tak patrzę, że sobie są, są w tej wodzie, ale jeśli ja ich nie będę mógł wykorzystać za pomocą tej platformy, no to te drzewa mi są niepotrzebne. Czyli miałbym tak naprawdę blisko siebie. No właśnie, nie wykorzystam tego. No to rąbiemy te drzewka. O ile się w ogóle będzie dało. No, takie buty, nie da się. Proszę bardzo. <laughs> Odgadłem crafting na water skin, czyli... Czyli chyba worek na wodę. To mnie bardzo cieszy, bo znów będziemy mogli nabrać wody, ale nie z jeziorka. Nabierzemy potem z tego, ze zbieracza, yy, ze zbieracza z żółwi, ze skorupy żółwich. I wtedy nabiorę wodę, zobaczymy, czy potem będę mógł pić na bieżąco. Chyba tak, no na tym to polega w końcu, nie? Zajebiście. Uuu, w trakcie rąbania spotkałem tą gorszą ekipę kanibali. Chyba jednak z... Hmm, co wy na to? Może jeszcze wykorzystamy jakoś naszą, naszą nową zabawkę. Spróbujemy, jak ona w ogóle działa. Equip. Uwaga. Rozpizgało dwóch cymbałów. Widzieliście? Ty, wstał jeszcze! Hardkorowy koksu. Po takiej bombie. Patrzcie, rozpizgało go. Na części. Ja pitole. To było zajebiste. To by to więcej tych ćwilików nie, to nie, nie przy, przywlekło do mnie. Ale to było przekozackie. Podobało mi się. Ja chcę więcej. Nie, nie tak. Okej, już tak. <laughs> Idziemy. Ale uciekli, zauważyliście? Nie walczyli. Spinkulili dalej. Zajebiście.
A? Zacna taka broń. Kurde, wyrąbałbym to drzewo, bo mi przeszkadza tak naprawdę. Skoro nie mogę go wykorzystać, to już w ogóle mi nie chce. Nie jest przydatne. Cholera. Co zrobisz? Nic nie zrobisz, przyjacielu. Jedziemy. Jeszcze tylko jeden w zasadzie chyba, nie? Dokładnie. A teraz musimy zrobić... Mm, niestety, niestety, niestety jeszcze nie jestem w stanie zrobić sobie takiego domku. Chociaż jestem w stanie sobie to zrobić. Tylko muszę to po prostu zaplanować. Bo mogę już sobie zrobić tak naprawdę, ludziska, prawdziwy domek. Tylko nie taki. A chciałbym zrobić yy, taki. Na podstawie murów, takich już, takich już, oś, takich już domowych murów. I na podstawie tych murów chciałbym sobie w środku zrobić taki mały domek. Tylko nie wiem odkąd dokąd. Myślę, że odtąd by się dało zrobić. Zajebiście. Okej, tak wygląda mój plan na domek, w którym będą znajdowały się selektory. Selektory, czyli półki na wszystkie rzeczy, które mamy, czyli leki, czaszki, dupy maryny, yy, dilda i wszystkie inne spermy jeży, jakie potrzebujemy, yy, po to, by nie nosić tego przy sobie. A raczej tak, nosić, ale gdy będziemy mieli nadmiar, zostawić po to, by kolejne zbierać. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ dzięki temu będziemy mogli po prostu się pozbywać tego, co mamy i tak jak powiedziałem, zbierać więcej. Ciekaw jestem, czy mogę to zrobić na domku, na którym już mieszkam. Nie, nie mogę, szkoda, bo to jest tak, jak już mówiłem wam wcześniej, zbieracz na, e, na tą, na żywicę. Robiąc go, zbieram żywicę, <laughs> e, więc to jest dla mnie dobra sprawa. Niestety wszystkie bud-, wszystkie te drzewa, które są obok mnie, tutaj będę wykorzystywał, więc to sobie zostawmy. A taki zbieracz na żywicę możemy zrobić w stronę właśnie, chociażbym tamto gdzieś zrobił gdzieś dalej. Co to był za dźwięk? Nowe dźwięki są. Fuck it. Naprawdę przerażające. <laughs> Gdyby teraz było środek nocy, ja bym był nie w swoim domku i gdzieś w dupie Marynie, to bym się trochę zesrał. Nowe dźwięki wydają te skurczybyki. Ludzie, jest strasznie już późno, a ja uporam się też z tym domkiem, który buduję. Mm, nie chcę mi się, szczerze mówiąc. Troszeczkę mi już emocje opadły i, i wolę spinkalać w chatę, znaczy w, w, w kimę, bo jest trzecia w nocy. Um, i, i chciałbym, chciałbym, abyście, abyście zapodawali łapę w górę, bo za takie, za takie budowy to musicie koniecznie. Ja tu się męczę, żeby wam pokazać, jak zajebiście to wszystko wychodzi. E, i domek rzeczywiście już fajnie powstaje, ale jednak jeszcze nie powstał mimo wszystko. Tu będę potem budował mm, Oczywiście tą podłogę, żeby była ładna i piękniutka też z drewienka. No a potem tu postawimy selektor, zrobimy jeszcze dach, nie? A dach oczywiście płaski, niestety nie taki szpiczasty, bo będziemy tu mieli te przejście nad tym domkiem. Więc te, w tym odcinku to wszystko, bardzo budowlane. Następny nie wiem jeszcze jaki będzie, bo to już będzie po dłuższej znów przerwie. Mojej, dla mnie, dla was odcinkowo jednak nie. Eee, koniecznie łapy w górę, jeśli chcecie więcej The Foresta. Trzymajcie się, słodkich snów, na razie.